Dzień dobry Państwu. Chcieliśmy wszystkich Państwa powitać na konferencji prasowej, która poświęcona jest pracy Komisji Infrastruktury. Dzisiaj podczas posiedzenia Komisji Infrastruktury było rozpatrywane sprawozdanie podkomisji poświęcone projektowi długo oczekiwanemu w szczególności przez przedsiębiorców, który dotyczy spłaty niezaspokojonych należności przedsiębiorców za niektóre prace wynikające z realizacji udzielonych zamówień publicznych. Sprawa toczyła się od kilku miesięcy. Mieliśmy do czynienia z protestami, ze strajkami, z zorganizowanymi grupami przedsiębiorców, którzy oczekiwali reakcji ze strony rządu, ze strony parlamentu, jeżeli chodzi o uregulowanie kwestii należnych im, należnej im zapłaty za wykonane roboty przy budowie autostra-, autostrad czy też dróg ekspresowych. I dzisiaj mamy do czynienia z finałem. Komisja Infrastruktury przyjęła sprawozdanie podkomisji. Projekt bardzo ważny, istotny. Wyliczenia mówią o tym, że te należności, które Generalna Dyrekcja będzie musiała wypłacić podwykonawcom, wykonawcom, szacuje się na około ponad sto milionów złotych. Pan poseł Żmijan był przewodniczącym podkomisji. Proszę bardzo. Razem ze mną w konferencji bierze udział pani poseł Krystyna Sibińska i najbardziej zainteresowani tym projektem, można powiedzieć ci, którzy długo oczekiwali na realizację tego projektu, pan Tomasz Zając, który reprezentuje grupę wykonawców, którzy oczekiwali na przyjęcie tego projektu, i Jakub Zakrzewski, który jest pełnomocnikiem firmy uczestniczącej w całym tym procesie inwestycyjnym, głęboko zainteresowanym realizacją tych wszystkich jak gdyby obietnic, które były składane podczas tych wszystkich protestów. Projekt został przyjęty w wersji, w wersji, która została przygotowana przez resort pana ministra Sławomira Nowaka. Proszę, panie przewodniczący.
Szanowni Państwo, projekt ustawy w kształcie przyjętym w sprawozdaniu Komisji Infrastruktury daje możliwość uregulowania należności podwykonawcom, dostawcom towarów, materiałów, usług, sprzętu, transportu na wniosek każdego z tych przedsiębiorców.
Generalna Dyrekcja będzie realizowała te należności z Krajowego Funduszu Drogowego do wysokości gwarancji należytego wykonania. Dobrze, że dzisiaj przyjęliśmy to sprawozdanie, mimo że materiał bardzo trudny, bardzo y, wywołujący duże emocje, y, ale na tyle ważny, że ponad podziałami politycznymi po burzliwych dyskusjach sprawozdanie zostało przyjęte, bowiem jest szansa, że dzisiaj na tym posiedzeniu pani marszałek zarządzi wprowadzenie do porządku tego, tego projektu i odbędzie się, mam nadzieję, jutro drugie czytanie. Jeżeli tak się stanie, to jest szansa, że na zakończenie tego posiedzenia odbyłoby się trzecie czytanie, czyli uchwalenie tej ustawy. Czyli cel, który nam przyświecał wspólnie rządowi, który zainicjował tę ustawę, ale nam tutaj posłom w Komisji Infrastruktury, żeby przeprocedować jak najszybciej, osiągnąć jak najlepsze sprawozdanie, będzie osiągnięty, a przedsiębiorcy otrzymają w miarę szybko należne środki finansowe.
Pani poseł Sibińska, proszę.
Szanowni Państwo, ja się cieszę, że udało nam się dotrzeć do szczęśliwego końca w pracach zarówno podkomisji, jak i komisji, aczkolwiek na początku miałam wrażenie, że nie wszystkim zależy na tym, żeby do tego szczęśliwego końca dotarło, ponieważ obserwując i uczestnicząc w pracach zarówno podkomisji, jak i komisji, miałam wrażenie, że szczególnie posłom opozycji, a szczególnie posłom klubu Prawa i Sprawiedliwości zależy na tym, żeby rozciągać maksymalnie w czasie pracę nad tą ustawą. Pierwsza podkomisja, połowa czasu była poświęcona dyskusji, dlaczego dzisiaj, a nie wczoraj. Druga podkomisja, dlaczego ci uczestniczą, a nie inni, dlaczego ci zostali doproszeni. Dzisiaj również rozpoczęło się od przepychanek niemerytorycznych, wręcz politycznych i dobrze, że interwencja ministra Nowaka spowodowała, że zaczęliśmy pracować merytorycznie, bo przypomnę, że zarówno w czasie prac podkomisji, jak i komisji klub radnych, przepraszam, klub parlamentarny, członkowie Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości zgłaszali poprawki, które z gruntu rzeczy były niekonstytucyjne i mogły spowodować odrzucenie tego, tej, u, tej ustawy. W związku z tym żadne pieniądze nie trafiłyby do żadnego przedsiębiorcy. Dlatego no, cieszę się, że udało nam się znaleźć kompromis.
Ze szczegółów, które możemy tutaj przytoczyć. Rozszerzyliśmy może nie wprost katalog przedsiębiorców, do których pieniądze trafią, poprzez zapisy mówiące o tym, że ci, którzy pieniądze dostają w wysokości pięćdziesiąt procent zaliczki, żeby dostać następną część, muszą okazać się dokumentami potwierdzającymi, że rozliczyli się ze swoimi dostawcami, ze swoimi podwykonawcami. W ten sposób ci, do których ci pieniądze trafią z Krajowego Funduszu Drogowego, ta grupa po prostu jest coraz szersza i w taki sposób dajemy możliwość, żeby te pieniądze trafiły do tych mniejszych przedsiębiorców, dostawców i y, usługodawców. Bo przypomnę, że też cały czas były wątpliwości, czy ustawa jest dedykowana tylko i wyłącznie poddostawcom, czy szerszej grupie. Mówimy o podwykonawcach, mówimy o dostawcach, mówimy o usługodawcach. Także tak z grubsza wygląda ta ustawa wypracowana zarówno w podkomisji, jak i komisjach.
Jakie to są przypadki, to najlepiej powiedzą sami zainteresowani. Ja poproszę teraz pana Jakuba Zakrzewskiego, jak wygląda sytuacja jego firmy w tej chwili i dlaczego ten projekt jest tak pilny i ważny.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, jesteśmy na takim zakręcie w naszej działalności gospodarczej, który ograniczył naszą zdolność, naszą płynność w sposób znaczący. Ta ustawa niewątpliwie będzie w stanie nam pomóc choćby nawet wyjść z tego zakrętu płynności finansowej i rozliczyć naszych podwykonawców, poddostawców. Jesteśmy firmą, która zajmowała się procesem logistycznym, więc to jest bardzo złożony proces i bardzo kosztowny, często przewyższający same koszty związane z, z budowaniem i organizacją samej budowy. W zasadzie ten projekt ustawy pozwala nam podnieść się i doprowadzić do sytuacji takiej, że ci wszyscy, tak jak wcześniej powiedziałem, nasi poddostawcy, podwykonawcy będą przez nas rzetelnie rozliczeni. Obecnie zaległości i zobowiązania wobec naszej firmy, generalnego wykonawcy, sięgają przeszło czterech milionów złotych. Dla firmy jednoosobowej działalności gospodarczej jest to, na pewno Państwo zdają sobie sprawę, niewątpliwie spore obciążenie. A o komentarz całej sytuacji będę chciał prosić pana Tomasza Zająca.
Pan Tomasz Zając reprezentuje grupę podwykonawców i wykonawców. Proszę bardzo.
Znaczy, szanowni Państwo, ta ustawa to w pewien sposób przełom, bo obejmuje pewną odpowiedzialnością Skarbu Państwa w saxus fikcji Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad za podmioty, które do dnia dzisiejszego w żaden sposób nie były chronione na inwestycjach publicznych. Co prawda ustawa dotyczy tylko i wyłącznie dróg budowanych czy też nadzorowanych przez Krajową Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad. Natomiast w tej sytuacji, jeżeli ona wejdzie w takim kształcie, wiele, wiele osób będzie chciało być może ją dalej sabotować. Natomiast ja na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć dostawcom materiału, mogę powiedzieć do, dostawcom usług transportowych czy sprzętu, że jeżeli, jeżeli wygrają procesy ze swoim dłużnikiem, to dostaną pieniądze z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Miejmy nadzieję, że ta wysokość zabezpieczenia, która o której mowa w ustawie, która limituje odpowiedzialność Skarbu Państwa, wystarczy na zapłatę przynajmniej tych należności głównych i tutaj nie będzie, nie będzie już jakichś większych problemów, bo jeżeli sama ustawa nie wejdzie w życie, to ja dzisiaj mogę moim klientom powiedzieć wprost. Słuchajcie, wygramy procesy, ale to, czy wam dłużnik zapłaci, uzależnione jest od skuteczności komornika. W przypadku postępowań upadłościowych, z którymi mamy miejsce w tej chwili, mówimy o D S S-ie, mówimy o Polimie, mówimy o upadłości hydrobudowy, będzie zależało od, od tak naprawdę zdolności masy upadłości. W tej chwili mamy możliwość skierowania się do źródła, które de facto te pieniądze, tymi pieniędzmi, pieniędzmi będzie dysponować, bo jak słusznie tutaj Państwo zauważyli, środki na zapłatę dla, dla przedsiębiorców będą pochodzić z Krajowego Funduszu Drogowego. Tym samym nie jest to zależne w, w żaden sposób od tego, czy i kiedy generalny wykonawca zapłaci kaucje, gwarancy, kaucje gwarancyjne, czy tego typu świadczenia spełni. Wobec tego jest to naprawdę przełom, jeśli chodzi o zabezpieczenie podmiotów, które na dzień dzisiejszy nie są w żaden sposób chronione prawem, jeśli chodzi o odpowiedzialność inwestora za zapłatę dla tych grup, dla tych grup zawodowych. Z drugiej strony naprawdę nam zależy na czasie, bo, bo, bo co prawda jeśli chodzi o inicjatywę, czy też o, o, o społeczne, że tak powiem, zaangażowanie, w, w komisji pojawiały się głosy, że, że tak powiem, poszkodowani na kontraktach po Koweku i D S S-ie w jakiś sposób zaczęli manifestować. My, my w pewien sposób jesteśmy powiązani z autostradą A cztery, gdzie zbankrutowały też dwie firmy, co prawda trochę później, bo, bo, bo upadłość P B G i Hydrobudowy to jest czerwiec tego roku, ale dla tych firm, tych, które ja akurat znam, to są czterdzieści dwie firmy, to jest naprawdę ważna pomoc i bardzo ważna ustawa.
Dziękuję bardzo. Tak, najbardziej zainteresowani podkreślają, jest to bardzo ważny projekt, oczekiwany i nam bardzo zależy na tym, aby ten projekt był procedowany na tym posiedzeniu Sejmu i też przedstawiciele Komisji Infrastruktury zwrócili się, zwróciliśmy się do, jako przedstawiciele Komisji Infrastruktury zwróciliśmy się również do naszych szefów klubu i do marszałków, aby w celu przyjęcia tego projektu w sposób bardzo pilny odbyło się dodatkowe posiedzenie Senatu.